Zadanie dwudzieste trzecie, matura dwa tysiące dwudziesty, poziom podstawowy, maj. Cztery liczby tworzące zestaw danych są uporządkowane rosnąco. Mediana tego zestawu czterech danych jest równa medianie zestawu pięciu danych. Zatem mediana, o, ten zestaw nie jest uporządkowany, zatem to uporządkujmy, czyli będziemy mieć dwa, trzy, pięć, sześć i osiem. No i tu przecinek. Mediana to jest ta środkowa wartość, czyli w tym wypadku, jeżeli mamy pięć danych, no to to będzie idealnie ta, czyli to jest mediana wynosi pięć i ona jest taka sama jak w tym pierwszym zestawie, czyli mamy dwa, trzy, a i osiem, ale jeżeli jest parzysta wartość, parzysta ilość tych danych, no to bierzemy średnią arytmetyczną tych dwóch środkowych, bo środek wypada idealnie tu. Jest pół i pół, takie równe pół. <laughs> Czyli mamy trzy plus a na dwa, no i wiemy, że jest równe pięć. W takim razie po pomnożeniu tego razy dwa mamy trzy plus a jest równe dziesięć, czyli a musi być równe siedem. I to jest odpowiedź A.